Cześć, z tej strony Celina Pawlik i to dzisiaj ja mam dla Was trening na sucho. Do wykonania naszego dzisiejszego ćwiczenia będziemy potrzebować pistoletu, pasa, magazynków, przestrzeni około 3 na 3 metry oraz trzech tarcz IPSC. Ja wykorzystałam tarcze z zestawu Range Solutions w skali 1 do 3 i 1 do 5. Jak widzicie, już są wycięte. Jeżeli możecie, oczywiście użyjcie timera. Ja w dniu dzisiejszym go nie użyję ze względu na szacunek dla moich sąsiadów. Ale jak widzicie, mogę trenować na zewnątrz, co jest dla mnie o tyle korzystne, że obraz moich przyrządów, mojej kropki będzie podobny do tego, jakiego mogę spodziewać się na zawodach. Oczywiście możecie to ćwiczenie wykonać w pomieszczeniu, jednak pamiętajcie o tym, aby zabezpieczyć podłogę. Jest to o tyle ważne, że w naszym dzisiejszym ćwiczeniu głównym celem będzie wymiana magazynka. Nie będzie to jednak popisowa wymiana w miejscu, a wymiana w ruchu. Dlaczego tak? Ano dlatego, że jeżeli nauczycie się wymieniać w ruchu, wymiana w miejscu nie będzie dla Was stanowić żadnego problemu. Dodatkowo, tak, z taktycznego punktu widzenia, jeżeli nie strzelacie w klasie Classic bądź rewolwer, zawsze planujecie wymiany w ruchu. W dzisiejszym ćwiczeniu będziemy trenować wyjęcie z kabury, przemieszczanie się, wymianę magazynka i wejście w pozycję. Będziemy to trenować z prawej strony i z lewej strony do przodu, jak również z prawej i z lewej strony w tył. Jak rozstawić sobie tarczę i jaką pozycję startową przybrać? To jest teoretycznie pełna dowolność, jednak starajcie się wybierać pozycje trudne, niekoniecznie komfortowe dla Was. Ja w moim ćwiczeniu wybrałam jako pozycje startowe i automatycznie końcowe w poruszaniu się do tyłu narożniki, a na środku do zatrzymania i pozycji startowej do tyłu ustawiłam sobie boks. Ustawiłam dwie tarcze pod kątem, jak również jedną tarczę przykleiłam sobie na żaluzji. I już. Trening na sucho może bardzo poprawić Wasze umiejętności, ale jeżeli nie będziemy uczciwi wobec siebie, nie będziemy wykonywać ćwiczenia poprawnie, może przynieść wręcz odwrotny skutek. Zatem co? Load and make ready! I zaczynamy z prawej strony.
Trenujcie to na wszystkie możliwe sposoby, ich jest naprawdę tysiące, tak jak sytuacji, które mogą nas spotkać na torze. Najwięcej czasu poświęcajcie tym stronom, tym wymianom, które sprawiają Wam najwięcej kłopotu, ponieważ na torze, na zawodach nie zawsze mamy możliwość wyboru tej strony, która nam odpowiada najbardziej. A tymczasem zostańcie w domu, trenujcie na sucho, bądźcie zdrowi. Pozdrawiam, Celina Pawlik. Prawie zapomniałam, mamy jeszcze dla Was konkurs. Pokażę Wam ćwiczenie pozornie niezwiązane ze strzelectwem, ale na pewno poprawiające koordynację ruchową. W komentarzach umieszczajcie filmiki z własnym wykonaniem tego ćwiczenia, a autor najlepszego z filmiku, oczywiście według nas, otrzyma dowolną koszulkę ze sklepu Dynamite Outfit. Proste.